Życie codzienne Elblążan w latach czterdzieści cztery czterdzieści dziewięć Oswoić Miasto to wystawa multimedialna. Prezentujemy tutaj archiwalne zdjęcia, plakaty, mamy również przedmioty, y, które zostały Elblążanom w domach, zostały to, te, te przedmioty powojenne. Y, To wszystko można zwiedzać w sposób tradycyjny, czyli czytać treści, oglądać y, artefakty i, y, i zdjęcia, a można również zrobić to za pomocą aplikacji, do czego zachęcamy y, szczególnie młodzież. E, Można uzyskać kartę meldunkową w powojennym Elblągu, ale trzeba wykonać serię zadań. E, Oprócz tego e, zachęcamy również do skorzystania z aplikacji w wirtualnej rzeczywistości. Zakładając gogle V R-owskie, można przenieść się do powojennego atelier fotograficznego i pomóc pierwszemu elbląskiemu fotografowi wywoływać zdjęcia. Zapraszamy serdecznie w każdą środę od godziny dwunastej do dwudziestej. Wstęp jest wolny, jesteśmy tu dla Państwa.